Witajcie. Jakiś czas temu na Facebooku rozgorzała dyskusja na temat kołowrotków do nimfy. Czegoż to producenci nie wymyślą, czego jeszcze nam nie chcą wcisnąć. Po co komuś kołowrotek do nimfy, jak całe życie łowiłem jednym kołowrotkiem na suchą, na nimfę, na streamera i tak dalej. Ja osobiście z takim poglądem się nie zgadzam. Nie dlatego, że prowadzę sklep wędkarski, ale dlatego, że przemawia za tym zdrowy rozsądek. Każda z metod muchowych ewoluuje, podlega często wąskiej specjalizacji i tak stało się z nimfą. Kiedyś na nimfę łowiliśmy tymi wędkami co na wszystko. Zwykłą wędką dwa siedemdziesiąt pięć w klasie pięć, sześć, często nawet siedem, bo kiedyś często łowiło się takimi mocniejszymi wędkami. A teraz praktycznie trudno spotkać nad wodą kogoś, kto łowiłby wędką na nimfę wędką krótszą niż trzy metry. Przeważają wędki trzy zero pięć, trzy dwadzieścia, trzy trzydzieści pięć. Dlaczego? No bo ludzie specjalizują się w tej metodzie, używają sprzętu, który jest do tej metody dedykowany. Z czasem okazało się, że przydałyby nam się inne kołowrotki niż te, których używaliśmy do tej pory. A dlaczego? Bo we współczesnym europejskim łowieniu na nimfę stosujemy zupełnie inne linki i inne przypony niż te, które stosowaliśmy trzydzieści lat temu. Stosujemy bardzo cienkie linki w klasie zero, jeden, dwa. Stosujemy bardzo długie przypony z dwukolorowej żyłki. W związku z powyższym przed naszymi kołowrotkami stają inne wymagania. I za taką ideą poszli producenci, tworząc kołowrotki dedykowane do łowienia na nimfę. Jak te kołowrotki wyglądają? No, tu macie okazję zobaczyć kilka z nich. Co je różni od zwykłych kołowrotków, którymi łowimy na suchą muchę mokrą czy streamera? Pierwsza rzecz to jest średnica. Te kołowrotki mają większą średnicę po to, abyśmy szybko mogli zwinąć linkę czy żyłkę. Łowimy na nimfę często blisko, tuż pod nogami. Ryba jak odjedzie w naszą stronę, musimy błyskawicznie zareagować.
Kołowrotki te są również płytsze. Zobaczcie, że ta szpula jest bardzo płytka. Po co? No, po to, że nawijamy na nią cieniutką linkę. Potrzebujemy tu nawinąć sto metrów podkładu i cienką linkę i w zupełności wystarczy nam taka płytka. Nie potrzebujemy nawijać więcej. Nie będziemy wtedy zwiększać ani średnicy, ani wagi ponad to, co jest nam potrzebne. Kolejna cecha tych kołowrotków to precyzyjny hamulec. Często łowimy bardzo cienkimi żyłkami. Na nimfę teraz zawodnicy łowią żyłkami zero dziesięć, zero dwanaście. Ja zwykle niżej dwunastki nie schodzę, ale, ale często łowię na fluorokarbon zero czternaście i na zero dwanaście też, jeśli woda jest bardzo czysta. Potrzebujemy bardzo precyzyjny, płynnie działający hamulec ze startem od razu, bez przytrzymania takiego, które często było obecne w starszych kołowrotkach. I ten hamulec musi być odporny na zamoczenie. Często brodzimy głęboko, czasem potrzebujemy coś odplątać, zawinie nam się żyłka na szczytówce, cofniemy tą wędkę, kołowrotek wyląduje w wodzie. Często w tych tańszych, starszych konstrukcjach hamulec po zamoczeniu już tak płynnie nie działał. Natomiast najważniejsza cecha, która te kołowrotki wyróżnia, to tak zwana pełna rama, po angielsku zwana full frame. O co chodzi z pełną ramą? Z racji używania cienkich linek i żyłek wzrasta ryzyko wplątania się linki pod szpulę kołowrotka w tradycyjnych konstrukcjach. Producenci konstruowali kołowrotki full frame tam, gdzie to było potrzebne, w mocnych zestawach łososiowych, morskich, tam, gdzie potrzebna była mocna i sztywna konstrukcja ramy. Teraz konstrukcja full frame jest tym, co wyróżnia kołowrotki do łowienia na nimfę. Dzięki pełnej ramce, tutaj stąd nam wychodzi linka, żyłka, eliminujemy ryzyko wkręcenia się, wejścia tej linki lub żyłki pod szpulę kołowrotka, no co kończy się często zerwaniem przyponu, splątaniem, a bywa, że uszkodzeniem linki. Wszystkie te konstrukcje, które tutaj widzicie, to są kołowrotki dedykowane do łowienia na nimfę. Mamy tutaj topowe kołowrotki firmy Sage E S N.
Ale to jest temat na odrębną historię. Mam nadzieję, że kiedyś Wam opowiem więcej o tych kołowrotkach. Dziś wspomnę tylko, że one w zestawie mają również ciężarki do wyważania długich wędek, tak żebyśmy jak najmniej odczuwali dyskomfort łowienia długą wędką, żeby były precyzyjnie wyważone, żebyśmy mieli takie zestawy, żebyśmy mieli świetne czucie, żeby nie męczyły naszej ręki. Tutaj Sage poszedł o krok naprzód i wyprzedził konkurencję, dając nam możliwość wyważenia e, precyzyjnego zestawu takim kołowrotkiem. Nie musimy nawijać lamety ołowianej pod podkład i stosować innych patentów typu dokładanie ciężarka na koniec wędki. Tu możemy to zrobić w kołowrotku, ale o I S N-ach opowiem przy innej okazji. Yy, mamy tutaj kołowrotek firmy Vision, jest to model Hero, również, również z pełną ramą. Jak widzicie, w pełni jest tutaj zabudowany, zabezpieczony hamulec, żeby działał zarówno na sucho, jak i po zamoczeniu. Płynnie działający, udana konstrukcja. Firma Traper ma w te, teraz dwa lub trzy modele chyba nawet kołowrotków dedykowanych do metody nimfowej z pełną ramą. Tu mam model Quadro Nymph. Szpulę ściągamy w nim, tak jak w Lamsonie, przez wypchnięcie. Patrzcie, że tutaj jest podobna konstrukcja. Zabudowany hamulec. Kliker jest zrobiony dokładnie tak samo jak w Lamsonie i szpula wchodzi później na wcisk. Wyfrezowana ładnie konstrukcja w technologii C N C oczywiście. A drugi model Trapera to kołowrotek Ultra Nymph. Tu szpulę zdejmujemy klasycznie. Też widzicie pełna rama chroniąca nasze żyłki i przypony. No i chyba już wiecie, czym różnią się kołowrotki do łowienia na nimfę od zwykłych kołowrotków muchowych. Tak jak kiedyś jednym kołowrotkiem łowiło się na spinning, łowiło się na spławik, łowiło się karpie, z czasem każda z tych metod wyewoluowała i sprzęt się wyspecjalizował i teraz mamy inny kołowrotek do każdej z nich, a w spinningu będziemy używać jeszcze wielu różnych modeli, od łowienia ultralightem do łowienia na jerki. Każda z metod będzie wymagała innego kołowrotka, tak również w metodzie muchowej. Specjalizacja w metodzie nimfowej pociągnęła za sobą nowe rozwiązania w kołowrotkach muchowych. I z tego względu, jeśli łowimy na nimfę, warto po taki kołowrotek sięgnąć. W mojej ocenie kołowrotki z pełną ramą w metodzie nimfowej są niezastąpione.